W sumie to powinienem rozpocząć ten filmik od łyku szampana, bo jakże przyjemnie jest oglądać samo zaoranie i zaoranie Romana Giertycha, potocznie zwanego Omdleuszem. Ale włoskie espresso też pasuje. W końcu Roman Giertych ma wiele związków z Włochami, ale po kolei. Aha, no i przyjemnie też jest, jak subskrybujecie mój kanał. Dzięki niemu rozwija się i dociera do coraz szerszego grona odbiorców. Jakież to piękne wydarzenie, w którym Roman Giertych odgrywa pierwszoplanową rolę. Ba, można powiedzieć, że jest koniem pociągowym tej historii. Zaczęło się od tego, że redaktor Leszek Kraskowski opublikował kilkanaście dni temu film na YouTubie. W tym filmie poświęcił swoją uwagę sprawie, którą od paru lat zajmowała się prokuratura regionalna w Lublinie. Tak, tak, kojarzycie tę sprawę. Ta sprawa, dzięki której poznaliśmy drugie oblicze Romana Giertycha, jako omdleusza, osoby, która na widok służb i prokuratury mdleje. I ta sama historia zdecydowała, że Roman Giertych przez kilkanaście miesięcy zdecydował się poznawać Włochy, mieszkając tam no chyba kilka lat. Niektórzy twierdzą, że ukrywał się przed służbami. No wrócił nie na kampanię wyborczą, kiedy kandydował do Sejmu, a wrócił w momencie, kiedy został posłem i już nabył immunitet. Wracając, Leszek Kraskowski zezłomował Romana Giertycha. No nie gryzł się w język, to jakby malutko co powiedzieć. Nie zostawił suchej nitki na Romanie Giertychu. Powiedział wprost, że jest przestępcą. Powiedział, że zdaniem jego Roman Giertych swoją przyszłość w większości czasu powinien spędzić za kratkami. Ten film jest naprawdę bardzo mocny. Oczywiście znajdziecie link do tego filmu w komentarzach pod moim filmem. Ale żeby krótko wam zobrazować, na jednym przykładzie, który przywołuje redaktor Leszek Kraskowski. Była działka pod Poznaniem, która należała do spółki Ryszarda Krauzego, czyli kiedyś miliardera, milionera, z którym Roman Giertych współpracuje. Ta działka została sprzedana za 7 milionów złotych komu? Żonie ochroniarza Romana Giertycha, a w zasadzie spółce, którą ona niby założyła. Ta spółka była założona na 2-3 miesiące przed tą transakcją. Jej kapitałem zakładowym było 5 tysięcy złotych i nagle ta spółka była w stanie wyłożyć 7 milionów złotych, żeby kupić działkę. Ale to nic. Na tym się nie kończy ta sprawa. Tu jest coś grubszego, bo zaledwie po kilkunastu dniach ta działka kupiona za 7 milionów złotych zostaje sprzedana kolejnej spółce Ryszarda Krauzego, tym razem spółce Polnord, za 27 milionów złotych. Zdaniem autora reportażu, tak to nazwijmy, to zostało wykorzystane po to, żeby zawyżyć cenę tej działki i żeby ta działka była gwarancją na poczet wyemitowania obligacji przez spółkę Polnord. Autor reportażu twierdzi, że jest to wyprowadzanie pieniędzy ze spółki Polnord. No i jak się pojawił ten reportaż, obejrzało go kilkadziesiąt tysięcy osób i Roman Giertych przez cały czas się do tego nie odnosił. Była cisza. A przecież Roman Giertych zawsze nie trzyma ciśnienia, musi wszystkich postraszyć. No i w końcu nie wytrzymał. I napisał tweeta. Napisał tak kuriozalnego tweeta, że właśnie tu nastąpiło samo zaoranie. Bo Roman Giertych napisał coś takiego. Mam uprzejmą prośbę o to, aby do jutra wszyscy ci, którzy razem z panem Stanowskim, to jest chyba ulubieniec Giertycha, i Ziemkiewiczem, kolejny ulubieniec, i innymi pragną zasiąść na ławie oskarżonych, pospieszyli się z podawaniem dalej filmiku z YouTube, czyli Roman Giertych, i to jeszcze dalej pisze, ale Roman Giertych pogroził, postraszył wszystkich użytkowników Twittera i wszystkich innych platform internetowych, tych użytkowników, którzy podali dalej, zretweetowali filmik o Giertychu. Są to setki, jeśli nie dziesiątki tysięcy osób. I to wywołało efekt Streisand. To jest zaoranie Giertycha. Nie wiem, czy wiecie, czym jest efekt Streisand. Jest to historia amerykańskiej piosenkarki, chyba aktorki, no celebrytki, która bardzo się zdenerwowała, jak kilkanaście lat temu pewien fotograf, wykorzystując chyba paralotnie, zrobił zdjęcie wybrzeża nad morzem i na tym wybrzeżu mieściła się nieruchomość Barbary Streisand. Streisand się wściekła, że bez jej zgody fotograf w jakimś stopniu upublicznia jej nieruchomość, ale nikt o tym przecież nie wiedział. Nawet widzieli z góry jakieś zdjęcie. Nikt nie miał świadomości, że tam jest dom Streisand. Do czasu, kiedy Streisand zareagowała. Kiedy pozwała fotografa, cały świat zaczął mówić o tej historii, o tej sprawie i wszyscy zaczęli dociekać, jak wygląda to zdjęcie. I wszędzie w internecie, jak wpiszecie sobie efekt Streisand, zobaczycie, jak wygląda dom Barbary Streisand. Gdyby nie jej reakcja, nikt by o tym nie wiedział. I właśnie dokładnie to uczynił Roman Giertych. Mało osób usłyszałoby o tym filmie. I co jeszcze jest piękne, dodaje kolorytu tej historii. Roman Giertych, który postraszył, że jak ktoś będzie podawał dalej ten film, to trafi do więzienia, bo on go oskarży karnie, będzie zawiadomienie, będzie prywatny akt oskarżenia, to pod tym tweetem Romana Giertycha użytkownicy Twittera zamieścili tak zwaną notkę kontekstową. Notka kontekstowa to jest taka rzecz od niedawna wprowadzona na Twitterze, że jeśli ktoś pisze nieprawdę albo trzeba coś uszczegółowić, to moderacja Twittera za pośrednictwem użytkowników, jeśli jest ich dużo, może umieścić uszczegółowienie danego tweeta. I Roman Giertych w ramach notki kontekstowej dostał link do tego filmu. Czyli Roman Giertych straszy wszystkich, że pozwie za podawanie dalej filmu, który oskarża go o pranie brudnych pieniędzy, a jednocześnie pod jego tweetem umieszczonym jest ten film. <laughs> Piękne, wspaniałe, smaczne, prawda? No i Roman Giertych uznał, o nie, No muszę to usunąć, bo propaguję ten film. Ta notka kontekstowa się przykleiła do niego jak nie powiem co. No i usunął tweeta. Napisał kolejnego. I znowu <laughs> dostał notkę kontekstową. No piękne, samo zaoranie Romana Giertycha. Jak wejdziecie na ten filmik redaktora Leszka Kraskowskiego, do czego gorąco zachęcam, może się narażę Romanowi Giertychowi i będzie chciał, żebym trafił do więzienia, to jak poczytacie komentarze pod filmikiem redaktora, to większość, zdecydowana większość komentarzy pojawia się po tej całej aferze twitterowej. Większość użytkowników pisze, że znalazło się tam przez Giertycha i przez jego groźby. Swoją drogą, no Giertych stał się kolejny raz memem, bo na Twitterze powstał hashtag, nie będę przywoływał jego treści, bo jest obraźliwa i trenduje na całym Twitterze, a poza tym powstają memy, na których pokazuje się kolejki, setki ludzi stojących w kolejki i podpisy, że użytkownicy Twittera, którzy stoją w kolejce do sądu po pozwie <laughs> Romana Giertycha. Po wszystkim Giertych starał się obrócić to w żart i napisał, że to jego prowokacja wobec Krzysztofa Stanowskiego i chyba nikt nie myślał, że on chce ich pozwać, ale przecież Roman Giertych non-stop wszystkich straszy pozwami i nawet czasami kieruje te pozwy, licząc na efekt mrożący, efekt zastraszenia, ale nie z nami numery takie, panie Giertych. My nie mdlejemy ze strachu, jak pan. Miłego dnia życzę wszystkim. Pamiętajcie o subskrypcji. Naprawdę warto, myślę. Jest wiele osób, które lubi moje shorty, a teraz rozkręcamy dłuższą formę. Pozdrawiam.